Po pierwsze spotykamy ludzi, ludzi, z którymi pracujemy, spotykamy energetykę, spotykamy całą branżę pracującą przy energetyce, całą branżę ludzi, którzy pracują w, w nauce i szkolnictwie, z którymi się przyjaźnimy, którzy określają nam pewne kierunki rozwoju, więc tak, uważamy, że warto. Jest to kontakt z klientem i możliwość zaprezentowania tego, co na dzień dzisiejszy mamy temu klientowi do zaoferowania. Pokazujemy swoje produkty energetyce i użytkownikom przemysłowym na targach bielskich i poznańskich. Uważamy, że to są dwie imprezy, które są najistotniejsze, jeśli chodzi o rynek polski i stąd nasza obecność od, od lat tutaj. Na tegoroczne przy, targi przygotowaliśmy całą gamę produktów dedykowanych energetyce i, przemysł, i do przemysłu. To są rozdzielnice średniego napięcia, rozdzielnice niskiego napięcia, rozłączniki do sieci inteligentnych Smart Grid i stacje transformatorowe, kontenerowe, które są naszym wiodącym produktem i w, której, w których produkcji jesteśmy liderem na rynku krajowym. Stacja transformatorowa kontenerowa przygotowana w standardzie dla energetyki zawodowej i dla grupy Enea. Jest to stacja dedykowana do inteligentnych sieci dystrybucyjnych, czyli wpisująca się w standard w tej chwili, który w energetyce jest bardzo mocno promowany i w którym my również chcemy z tym produktem uczestniczyć.